Cześć kochani, witam wszystkie skorpiony w czytaniu na październik 2023. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energie ogólne na ten miesiąc. Następnie przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Do każdej z tych części w opisie filmu znajdziecie czasówkę, więc wystarczy kliknąć w odpowiedni stempelek czasowy i on Was przeniesie do tego momentu, który po prostu chcecie obejrzeć. Moi drodzy, w opisie też będzie kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś miałby ochotę umówić się na czytanie prywatne, to może do mnie napisać maila bądź skontaktować się ze mną przez Instagrama. Dodatkowo w opisie macie też linki do różnego rodzaju czytań z serii Wybierz Kartę, więc też możecie się tutaj uraczyć. Pamiętajcie też o tym, że czytania, które są dodawane na YouTube'a czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, dedykowane dla danego znaku zodiaku, więc nie są to czytania indywidualne, nie muszą zawsze z Wami rezonować. Złota zasada jest taka, że przyjmujemy to, co wydaje nam się, czujemy, że jest naszym przesłaniem, a resztę zostawiamy dla innych. Nie zapomnijcie też o sprawdzeniu swojego kosmogramu, przede wszystkim Księżyca, Ascendentu i Wenus. No dobrze, moi drodzy, nie przedłużamy, zaczynamy i tak jak mówiłam, zaczniemy od wyroczni. No dobrze, zobaczmy, co my tutaj dla Was mamy na ten miesiąc, moje drogie skorpiony. I pierwsza karta jest to karta Marii, Maryi, jak wolicie. I tutaj mamy cuda. Dodatkowo mamy liczbę 31, więc 31 może być dla Was ważne. 3 i 1 daje nam czwórkę, więc może jesteście numerologiczną czwórką, może urodziliście się 4 albo 31. Jeżeli tak, to tym bardziej może być to po prostu przesłanie dla Was. No i cuda. To mogą być małe rzeczy, to mogą być drobne rzeczy, to mogą być takie cuda dnia codziennego. I myślę, że to jest w tym wszystkim najważniejsze, żeby dostrzegać takie błahe rzeczy, które normalnie byśmy pominęli, normalnie byśmy przeszli obok nich obojętnie, nie zwracając na nie uwagi. A właśnie ten październik pokazuje nam, że warto zwracać uwagę, szczególną uwagę na te drobnostki. Może to jest dobry moment, żeby założyć dziennik wdzięczności. Ja Wam mogę powiedzieć, że jak mam ten dziennik wdzięczności, jak go prowadzę, to dostrzegam o wiele więcej takich walorów, pozytywnych walorów mojego życia. Dostrzegam rzeczy w stylu, że udało mi się znaleźć miejsce do zaparkowania. Czy że, nie wiem, czy że ktoś powiedział mi miłe słowo. Ja sobie to zapisuję i później to jest tak miłe, jak możecie sobie na to zerknąć. Nie wiem, jak robicie jakieś podsumowanie, czy to podsumowanie roku, czy miesiąca, czy właśnie chcecie sobie poprawić humor, to możecie sobie przelecieć przez ten dziennik wdzięczności i zerknąć na te miłe rzeczy, które się tego dnia wydarzyły albo tego miesiąca wydarzyły.
No i właśnie to są cuda, to są też takie uśmiechy od losu. Może dostaniecie nową propozycję, czy to współpracy, czy pracy. Może dostaniecie jakiś właśnie większy komplement, jakieś miłe słowo. Mamy tutaj naprawdę dużo, dużo możliwości. Akceptujmy te uśmiechy od losu, bądźmy za nie wdzięcznymi. Odłożymy sobie tę kartę tutaj na bok. A druga karta wyroczni, która nam się pojawia, jest to dzielę się tym, co mam, a dobro powraca. To też jest bardzo silne, szczególnie w połączeniu z tymi naszymi cudami, że jak jesteśmy pozytywni, jak pomagamy innym, jak staramy się być no po prostu dobrym człowiekiem, to dobro do nas wraca. I zauważacie to na każdym kroku, zaczniecie zauważać to na każdym kroku, że jak wy jesteście dobrymi ludźmi, to bardzo często też spotykacie dobrych ludzi na swojej drodze. Jak robicie coś, co jest po prostu takie no, odpowiednie, takie jak powinno być, to też to do Was będzie powracało. No to jest iście karmiczna sprawa i no, nie można zapominać o tym, że karma istnieje i to, jak traktujemy innych, to jak traktujemy też samych siebie, będzie do nas w pewien sposób wracało. Także miejmy to z tyłu głowy, jak nie wiem, mamy jakąś gorszą myśl na czyjś temat, że nie, ja nie chcę być takim człowiekiem, nie będę otaczał się negatywną energią. Staramy się myśleć pozytywnie i otaczać się właśnie pozytywną energią. Dobra, odłożymy sobie tę kartę tutaj i przejdziemy teraz do czytania na miłość. Miłość dla singli. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to siódemka mieczy, następnie królowa mieczy, a na samym końcu dziewiątka mieczy. I wiecie co, ja tutaj czuję takie wielkie nie, taki wielki opór, bo doskonale wiecie, że przez jakiś czas trafialiście na osoby, które nie są do końca szczere, nie są do końca prawdziwe. I wy macie z tyłu głowy, tak jak ja tutaj mówiłam o tej karmie, że no karma dosięga. Karma, jak ta osoba was źle potraktuje, to później zostanie źle potraktowana. Prosta sprawa. I wy nie chcecie zniżać się do tego poziomu. Jesteście ponad to. Więc jak się z kimś spotykacie albo spotykaliście i zaczęło być tak, przepraszam, muszę sobie krzesło przesunąć, zaczęło być tak, że zauważacie, jak bardzo nieczystą energią, w jaki manipulacyjny, brzydki sposób ktoś pogrywał z waszymi emocjami albo po prostu z wami, stwierdzacie, że nie, ja nie będę zniżał się do poziomu właśnie tego typu energii. Jestem ponad to i też myślę, że to jest sytuacja pod tytułem, jak ktoś przede mną coś ukrywał, ja nie chcę przed nikim niczego ukrywać. Oczywiście nie mówię o sytuacjach, że no nie możecie mieć swoich własnych tajemnic, sekretów, bo myślę, że każdy z nas ma jakieś rzeczy, o których po prostu nie chce rozmawiać i chce zachować to dla samych siebie.
Ale jeżeli to jest coś, co dotyczy tej drugiej osoby, Wy nie chcecie tego ukrywać. Wy po prostu chcecie grać w otwarte karty. I nie chcecie mieć sytuacji, w których pojawia się ta dziewiątka mieczy, czyli takie zastanawianie się i wręcz zamartwianie się, że czy dobrze zrobiłem, czy odpowiednio postąpiłem i kwestionowanie wszystkiego, i brak snu, i po prostu siedzi to nam na barkach i zastanawiamy się, czy jesteśmy tym dobrym człowiekiem, tak? W każdym aspekcie życia musimy pamiętać o karmie, o tym, że jak my się będziemy źle zachowywali, my będziemy źle postępowali w stosunku do innych ludzi, to do nas wróci. I my też nie jesteśmy od tego, żeby wymierzać jakąkolwiek sprawiedliwość. To nie o to w tym wszystkim chodzi. Los tak ułoży te ścieżki, że jeżeli ktoś nas oszuka, jeżeli ktoś nas zdradzi albo zdradził, to zapewne dostanie też po tyłku. Tylko po prostu wystarczy poczekać. A generalnie nie warto w ogóle sobie zawracać głowy takimi osobami. Oddzielamy się od tych energii i myślę, że już koncentrując się na tej miłości, jeżeli chodzi o singli, to Wy tutaj po prostu zaczynacie stąpać takimi twardymi, po takim twardym gruncie, że już wiecie, czego nie chcecie. Myślę, że to też jest coś, co zdarzało mi się bardzo często powtarzać, o czym już zapomniałam, ale właśnie poprzednie relacje, i to będzie bardzo widoczne w październiku, poprzednie relacje bardzo wiele Was nauczyły, bardzo wiele mogliście wyciągnąć z nich wniosków, takich konkluzji, nauk. I teraz wiecie no, po prostu, czego nie zaakceptujecie, czego nie chcecie w następnych relacjach, bo chcecie stworzyć zdrowe, rozsądne, normalne relacje, a nie żadne po prostu tutaj karakany, że tak powiem. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty, także tutaj singielstwo, ale w takim naprawdę dobrym wydaniu, nie desperackim wydaniu, bardzo takim przyjemnym. Dobra, przejdziemy teraz do czytania na miłość dla osób w związkach i tu pojawia nam się nasz kapłan, więc możecie mieć do czynienia z osobą spod znaku byka. Następnie dziesiątka ziemi. I pojawia nam się również mag. I powiem Wam tak, że mam wrażenie, że Wy możecie mieć taki moment, w którym stwierdzicie, że no ten związek trochę wieje nudą. Nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze, bo to nie jest tak, że coś nie gra, że są jakieś takie dziwne, negatywne emocje. Nie, wszystko jest w porządku, wszystko jest tak, jak powinno być. I wszystko jest wręcz z takim aż za bardzo w porządku, wiecie, o co mi chodzi, że wszystko jest tak poukładane, wszystko jest tak przewidywalne, wszystko jest takie proste, że zastanawiacie się jakby co dalej, czy jesteście w stanie się jeszcze z czymś ze swoim partnerem zaskoczyć, czy jesteście w stanie zrobić coś wyjątkowego, nowego i czy będziecie tkwić właśnie w takim jak najbardziej komfortowym związku, jak najbardziej komfortowej sytuacji, tylko że to też mało rozwojowej, tak, bo jesteście w takim momencie, że tutaj się nic więcej nie dzieje.
Macie wszystko, o czym marzyliście i teraz no jakby powstaje pytanie, co dalej, tak? No i to jest trochę takie, to są te rozważania. Nie zapominajmy o dostrzeganiu plusów tej sytuacji, bo to, że wszystko jest właśnie w porządku i poukładane, to nie oznacza, że to jest coś złego, tak? Bo każdy inaczej się czuje, w innych sytuacjach czuje się komfortowo, w innych sytuacjach czuje się szczęśliwym przede wszystkim. Ale zobaczcie, że na samym końcu pojawia nam się mag i myślę, że Wy w pewien sposób macie świadomość tego, że Wy jesteście w tym wszystkim zwycięzcami, że Wy naprawdę macie kogoś, z kim widzicie swoją przyszłość, z kim czujecie się na tyle bezpiecznie, że czasami macie wrażenie, że jest nudno i nic się nie dzieje, ale za to należy być wdzięcznym, bo to jest jeden z tych naszych cudów. To nie jest mały cud, to nie jest mała rzecz, bo znalezienie osoby, z którą możecie być sobą i którą traktujecie jako pełen pakiet, a ta osoba odwzajemnia to uczucie, to jest coś, myślę, że każdy z nas czegoś takiego szuka. Wy to znaleźliście, bądźcie za to wdzięcznymi. Dodatkowo, tak jak mówiłam o magu i manifestacji, myślę, że Wy w pewien sposób wymanifestujecie może właśnie jakąś zmianę, ale taką pozytywną zmianę. Może właśnie Wy poczujecie, że tak, no nic się nie dzieje, jest właśnie taki spokój i nagle Wasz partner, partnerka robi coś, co może nie to, że burzy Wasz spokój, ale dodaje trochę takiego dreszczyku emocji, ekscytacji. Może to będzie, nie wiem, jakiś wyjazd, na który czekaliście, może właśnie spełnienie wspólnego marzenia. To jest coś, co po prostu dodaje pikanterii, ale w takiej przyjemnej pikanterii podkreślającej smak Waszego związku. Więc myślę, że no macie bardzo sielankową tutaj sytuację. No, życzę Wam tego z całego serduszka, żeby tak Wam się układało. Dodatkowo kapłan bardzo często zwiastuje ślub, więc może akurat coś z tym związanego, właśnie z tym takim większym poczuciem no, stabilizacji i komfortu. Dobra. Zabieram karty tutaj dla osób w związkach. Przejdziemy, moje skorpionki, teraz do czytania na pracę, karierę i finanse. I pojawia nam się dwójka różdżek. No oczywiście te karty będą mi tańczyły na stole, bo są takie śliskie. Następnie królowa mieczy. Ok, i królowa kielichów. Powiem Wam tak, ja tutaj też bardzo szybko, w ogóle dzisiaj bardzo intuicyjnie i bardzo mi się to podoba. Czasami mam takie zacięcia, a tutaj po prostu idzie bardzo, bardzo gładko, jeżeli chodzi o te karty. Powiem Wam tak, jeżeli Wy nie powiecie, czego chcecie, czego oczekujecie, i nie zwerbalizujecie swoich potrzeb, tak jak tu nam sugeruje królowa mieczy, to utkwicie w tym miejscu, będziecie czekali, aż ktoś wyciągnie do Was dłoń, aż ktoś Wam powie, że a może byś to zrobił, a może to jest coś dla Ciebie. Przejęcie inicjatywy, moi drodzy. Jeżeli chcielibyście zająć się jakimś projektem, jeżeli chcielibyście mieć więcej obowiązków albo być na lepszym stanowisku, to może Po prostu warto zapytać. Może warto poruszyć ten temat, bo jeżeli nic z tym nie zrobicie, to myślę, że no wiecie, dla szefa albo dla kogoś tam wyżej, to całkiem komfortową sytuacją jest to, żeby Was utrzymać w miejscu, w którym jesteście. Więc czasami, jeżeli macie taką oczywiście możliwość, zagadanie, porozmawianie, umówienie się na rozmowę a propos właśnie tutaj zmiany warunków współpracy czy coś w ten deseń, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Królowa Mieczy mówi konkretnie o swoich potrzebach. Królowa Mieczy nie wstydzi się swoich potrzeb. Ona jest działaczką. To jest ktoś, kto po prostu bierze los w swoje ręce. Zobaczcie, że tutaj też mamy świat, który jest na dłoni tej postaci. Więc no, trzeba po prostu do tego dojść, o to się pokusić, żeby zacząć działać. I na samym końcu, to mi się bardzo podoba, pojawia się Królowa Kielichów. To nie jest tak, że Wy podchodzicie do tej sytuacji roszczeniowo i mówicie daj mi, należy mi się, pracuję tyle i tyle i po prostu, wiecie, takim nawet tonem i sposobem wysławiania się żądacie czegoś od waszego szefa czy przełożonego. Nie! Wy podchodzicie w sposób racjonalny, co symbolizuje Królowa Mieczy, ale też emocjonalny, że potraficie powiedzieć o tych wszystkich faktach, które są na Waszą korzyść z takim wyczuciem. Nie właśnie roszczeniowo, tylko z wyczuciem, z taktem, z tym, że potraficie to poprzeć, ale też potraficie wspomnieć o emocjach, że w tej chwili, nie wiem, nie czujecie się zmotywowani, nie czujecie się spełnieni i chcielibyście zrobić coś więcej, co pomoże Wam właśnie się zmotywować do pracy i wykonywać tę pracę w lepszy albo najlepszy możliwy sposób. Także tutaj ja czuję naprawdę rozmowy, jeżeli chodzi o pracę, może też rozmowy, jeżeli chodzi o nową pracę, bo to nie musi być awans w szeregach firmy, w której pracujecie, że tam tak, tylko może być to rozmowa o pracy, która po prostu będzie bardzo ładnie tutaj przebiegała. Jeżeli połączycie racjonalne argumenty z również emocjami i taką chęcią rozwoju, czy to mentalnego, czy generalnie rozwoju. Chyba tutaj nie muszę tego aż tak precyzować, po prostu z chęcią rozwoju. Tak to widzę, moi drodzy, bardzo ładnie to wygląda i poszerzanie horyzontów. O, tak, to myślę, że jest piękna sprawa. Przejdziemy do ostatniej części czytania, czyli do czytania na ducha i emocje. I tutaj pojawia nam się repetytywna energia z racji tego, że pojawia nam się siódemka mieczy. Następnie siódemka kielichów, więc dwie siódemki. Może jesteście numerologiczną siódemką, może siódemki będą dla Was ważne. Siódemka mieczy, siódemka kielichów. Nie wiem, czy powiedziałam, że siódemka kielichów. I paź kielichów. Wewnętrznie ja czuję tutaj trochę rozdarcia. Czuję tutaj oczywiście w jakiś sposób uwolnienie się i tutaj piję do czytania do singli, że Wy po prostu zamykacie pewien etap bycia naiwną osobą i tak dalej. Raczej staracie się tutaj po prostu wyjść z tego i podchodzić do życia i do relacji <clears throat> tak zdroworozsądkowo, ale też przy siódemce kielichów widzę dużo takich niesprecyzowanych rzeczy, takich niejasnych. I jeżeli chodzi właśnie o Wasze emocje, to jest coś na zasadzie, że będziecie odczuwać skrajne emocje, będą to emocje jeszcze nie do końca dojrzałe, patrząc na tego pazia kielichów, to mogą być emocje, które wydawałoby Wam się, że je rozumiecie, że już je przeżywaliście tyle razy, ale znajdujecie się w innym otoczeniu i ta emocja jest zupełnie inna, przybiera zupełnie inny kształt. I ciężko wyjaśnić te subtelne różnice między taką dojrzałą emocją, a emocją, która dopiero się tli, ale ja tutaj czuję coś na zasadzie, że mamy, dajmy na to miłość, tak jako emocję, i mamy progres i później regres, progres, regres. I macie takie, o, już wiem, o co mi chodzi, już jakby czuję, że rozumiem tę emocję, a nagle się cofam o 3 kroki i mówię, nie, jednak tego nie wiem, nie, jednak nie wiem. I to jest dużo takich wahań, jest dużo takiej niepewności w tym wszystkim, ale podejdźcie do tego w ten sposób, że no to jest właśnie piękno naszych emocji, to jest piękno tego, że dorastamy, to jest piękno tego, że coraz bardziej niby się rozumiemy, ale jednak wciąż potrafimy się zaskoczyć. No piękna sprawa, jest tu dużo takiej jeszcze nieprzepracowanej energii, więc też myślę, że dla tych, którzy gdzieś tam słuchali czytania dla osób w związkach, to też, że jest tak niby pewnie, mamy fundament i w ogóle, ale wciąż jest to miejsce na niespodzianki życiowe i te cuda, tak? No, zapraszamy cuda do naszego życia. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Pamiętajcie o lajkach i subskrypcjach i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.